Część wypadków spowodowana jest zaśnięciem za kierownicą. To wcale nie taka mała część, bo jest tych wypadków około dziesięć procent. Oczywiście fabryki stosują różnego rodzaju rozwiązania. Natomiast jeżeli w samochodzie nie mamy systemu, który będzie nas budził, no to pozostają nam gadżety. I teraz pierwszy gadżet, zobaczcie, takie coś za pięć złotych. Zakładamy to za ucho. No i zobaczcie, jak to urządzenie działa. Producent tego urządzenia wyszedł z założenia, że jeżeli komuś będzie się chciało spać, to będzie opadała głowa na dół. Zobaczcie.
Rozmiar jest jeden, uniwersalny. Sprzęt waży tyle, co dwa herbatniki.
No i to urządzenie nas budzi dźwiękiem prosto do ucha. No ale co wtedy, jeżeli ktoś będzie chciał sobie uciąć drzemkę, opierając głowę o zagłówek? No to urządzenie nie zadziała i wtedy dzwon gwarantowany. Dlatego mam bardziej rozwinięty gadżet. I zobaczcie, tutaj mam urządzenie, które jest o wiele bardziej zaawansowane. Czujniki, kamera, wszystko po to, żeby nauczyć się naszej twarzy, tak naprawdę ją zeskanować. A to, co najbardziej to urządzenie interesuje, to oczy. Jak je będziemy zamykać, ma nas budzić. A teraz zobaczcie, jak wygląda montaż i jakie ma funkcje.
Nie trzeba montować go na stałe. Można używać tylko wtedy, gdy czujemy, że się przyda.
Urządzenie podłączone pod gniazdo zapalniczki. Zobaczcie, dioda miga. Z tyłu mamy przycisk. Tym przyciskiem możemy ustawić czułość. Czułość pierwsza, druga, trzecia. I teraz głośność. O, damy sobie głośno. Ok. I teraz najważniejsza rzecz to znaleźć na to urządzenie odpowiednie miejsce. Ja robiłem już testy. Wydawało mi się, że tu na licznikach będzie idealnie. Natomiast jaki jest problem? Problem jest taki, że kręcąc kierownicą urządzenie się gubi i traci czułość. Dlatego to miejsce, o tutaj, będzie najlepsze.
Po włączeniu trzeba pozostać z tym sprzętem przez kilkanaście sekund twarzą w twarz. To proces adaptacji.
Teraz urządzenie, zobaczcie, uczy się mojej twarzy. Jest sygnał, że jest gotowe do działania. To co? Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak je przetestować.
Ten detektor snu wykorzystuje kamerę sczytującą twarz i algorytm rozpoznający gesty zmęczenia. Pytanie, czy nie pomyli ich z innymi grymasami twarzy.
No i załóżmy teraz, że jestem już dziesiątą godzinę w podróży, czyli jestem zmęczony. No i nie ukrywam, chce mi się spać.
Działa. No i teraz wersja wygodnego snu z opartą głową o zagłówek. Też się nie da usnąć. No ale teraz zobaczmy, co w przypadku, kiedy pierwszy sygnał nas nie obudzi. Czyli będziemy mieli bardzo mocny sen. Przymrużę oko tak, żeby oszukać urządzenie. Pierwszy sygnał.
Ten dźwięk jest przy okazji trochę wkurzający, ale to akurat dobrze.
I zobaczcie, będzie bardzo mocny, długi sygnał, który będzie trwał dotąd, dopóki się nie obudzimy. No ale dobrze, mamy dzień, a spać naturalnie chce się nam najbardziej w nocy. Do zmroku jeszcze parę godzin zostało, dlatego mam pewien pomysł.
Test w ciemności jest konieczny. W końcu wtedy jesteśmy najbardziej senni, ale badania dowodzą, że powieka opada nam też często pomiędzy czternastą a siedemnastą, szczególnie po porządnym obiedzie.
I teraz, kiedy mamy ciemno, sprawdźmy, czy to urządzenie też działa, a powinno, dlatego że ma wbudowaną podczerwień. Więc co, idziemy spać. Jak słyszycie, działa tak, jak powinno. Jeżeli ktoś jeździ w okularach, no to tutaj może być problem i o tym informuje nawet sam producent. No ale jak sami widzieliście, we wszystkich warunkach, które ja testowałem, urządzenie się sprawdziło i to chyba jest najlepsza rekomendacja.